Bitcoin.pl. Największy polski serwis poświęcony kryptowalutom i technologii blockchain.
Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Analizy Rynków. Rynków, które to Wy zaproponowaliście w komentarzach pod naszymi ubiegłotygodniowymi materiałami. Tak więc jeżeli już teraz chcielibyście, abym w przyszłym tygodniu przyjrzał się notowaniom jakichś konkretnych coinów, to dajcie proszę znać w komentarzu pod tym dzisiejszym materiałem. Ja nazywam się Arek Jóźwiak i zapraszam oczywiście w imieniu własnym oraz w imieniu naszych partnerów, czyli WymieńBitcoina.pl, a więc sieci kantorów obsługującej wymianę wszystkich wiodących kryptowalut, posiadającej aż 9 punktów stacjonarnych na terenie całego kraju, co gwarantuje Wam bezpieczeństwo i oczywiście szybkość każdej transakcji, oraz XTB, gdzie zdywersyfikujecie swoje portfele inwestycyjne o akcje, o ETF-y, a jeżeli Wasz miesięczny obrót nie przekroczy 100 tysięcy euro, to dodatkowo nie zapłacicie przy tym żadnej prowizji. My bez zbędnego gadania przejdźmy oczywiście do tego, co dziś najistotniejsze, a więc do wykresów. No i zerknijmy sobie na notowania Bitcoina. Bitcoina, z którego tak naprawdę można by powiedzieć, że jeszcze przed miesiącem się troszeczkę śmialiśmy, a może nie z samego Bitcoina, właściwie z tego potencjalnego scenariusza wzrostowego można było się troszeczkę przed miesiącem jeszcze śmiać, no bo jaki sens miałoby porównywanie bieżącej sytuacji na Bitcoinie do sytuacji sprzed dokładnie roku? Przecież to teoria zbyt grubymi nićmi szyta, żeby w ogóle miało to ręce i nogi, a tymczasem wszystko układa się tak, jakby rzeczywiście ten scenariusz sprzed roku mógł się w najbliższym czasie powtórzyć. Oczywiście przed nami jeszcze kilka dni wyczekiwania i być może totalnie nic z tego nie będzie. Natomiast chciałem tylko przypomnieć Wam, jak przed miesiącem mówiłem, że kanał, który od połowy marca obserwujemy, jest w mojej ocenie formą korekty, tak samo jak korektą była konsolidacja obserwowana od połowy marca 2023 roku. No i przed miesiącem śmiałem się, że Bitcoin z tej konsolidacji przed rokiem wybił w drugiej połowie października. My jesteśmy na połowie października i jeszcze nie wybiliśmy, więc jeżeli to wybicie nastąpi w perspektywie kilku najbliższych dni, no to mielibyśmy pokrycie. A scenariuszem łączącym, który poniekąd sprawiał, że w ogóle na ten temat się przed miesiącem odezwałem, było to, że odbicie wzrostowe, które zainicjowało późniejsze wybicie z tej konsolidacji przed rokiem, pojawiło się w pierwszej połowie września, tak samo jak odbicie od dolnego ograniczenia tego kanału pojawiło się w pierwszej połowie września. Kilka dni różnicy tak naprawdę było między tym odbiciem przed rokiem i tym odbiciem w tym roku, natomiast no, wiadomo, nie ma co oczekiwać, że coś się będzie wydarzać dokładnie tego samego dnia, więc w mojej ocenie jest to kolejny bardzo pozytywny argument. Co się natomiast zmieniło? Zmieniło się jedno wsparcie. Przed tygodniem miałem tutaj wyznaczony horyzontalny próg w okolicy 60 2600 dolarów. Tu testowany jako opór, tu testowany jako opór, tu testowany jako wsparcie. Tutaj został on naruszony, co z kolei skłoniło mnie do tego, aby przetestować linię tendencji. I teraz, co jest ciekawe? Ciekawe jest też to, że ta linia tendencji, którą teraz widzicie u mnie na wykresie, to jest linia równoległa do tej i do tej linii. Zresztą mogę Wam to nawet pokazać. Wystarczy, że sobie taką linię skopiujemy i przesuniemy i zwróćcie uwagę, to jest ten sam kąt nachylenia. One są równoległe, więc bardzo ładnie to wypada wszystko. No i oczywiście jest w dalszym ciągu całkiem sporo optymizmu wokół Bitcoina. Mieliśmy w piątek wzrosty o 3,6%, dziś o poranku mamy wzrosty o blisko 2%, czyli ponad 1200 dolarów i to naprawdę w mojej ocenie jest realnym, żeby w najbliższym czasie ponownie Bitcoin doświadczył przetestowania linii tendencji spadkowej wyznaczającej górne ograniczenie tego obserwowanego od marca kanału, albo nawet wybił powyżej tego oporu, co z kolei mogłoby napędzać dalszy wzrost, czy to w kierunku tych marcowych wierzchołków, czy dalej nawet z potencjałem wybicia nowego ATH. Jeśli chodzi z kolei o Ethereum, w tym przypadku mieliśmy odbicie od linii tendencji, no i udało się w sobotę przebić ponad lokalny opór w wysokości 2450 dolarów. Aktualnie kurs ETH znajduje się na granicy kolejnego oporu, czyli 2550 dolarów. No i powstaje pytanie, czy presja popytowa będzie wystarczająco silna, aby i te granice pokonać. Gdyby tak się stało, to w mojej ocenie jednym z ciekawszych, czy jednym z najważniejszych oporów tak naprawdę w przypadku Ethereum jest ta granica nieco poniżej 2900 dolarów. Oczywiście moglibyśmy teraz wziąć sobie linię tendencji, moglibyśmy połączyć sobie ten wierzchołek i ten wierzchołek i wyznaczyć tutaj kolejny pośredni opór. Oczywiście, że tak i być może Ethereum tutaj gdzieś będzie reagować. Natomiast nie jest to strefa dzisiaj jakoś ponadnormatywnie istotna, a na pewno ta linia tendencji jest znacznie mniej istotna niż ta linia tendencji, bo linie tendencji w odróżnieniu do horyzontalnych poziomów zyskują na znaczeniu przede wszystkim po trzecim teście weryfikacyjnym tak naprawdę, bo możemy wziąć sobie dowolne dwa wierzchołki albo dowolne dwa dołki i je ze sobą połączyć i w ten sposób wyjdzie nam jakaś linia. Ale to nie gwarantuje, że ta linia będzie w jakikolwiek sposób dla rynku istotna. Natomiast jeżeli mamy linię, od której kurs odbijał nie jeden, nie dwa, nie trzy razy, no to wtedy jest to linia, która już została tym trzecim testem w jakiś sposób zweryfikowana, bardziej będzie rzucać się w oczy i to zwiększa szansę, że wielu traderów na całym świecie tę linię też na swoich wykresach wyznaczy, w efekcie czego będzie ona bardziej wiarygodna dla samego rynku, więc tutaj możemy sobie taką linię wyznaczyć, natomiast czy ona będzie istotna, to dopiero czas pokaże, bo totalnie nie musi. Może być tak, że kurs po prostu się przez nią przebije i będzie wędrował dalej na północ, natomiast tak jak już mówiłem od kilku ładnych tygodni, w mojej ocenie powody do optymizmu, takie znacznie większe powody do optymizmu pojawią się dopiero w chwili, w której Ethereum wybije ponad granicę 2900 dolarów. No i przechodząc do altcoinów, zerknijmy sobie na projekt Mars 4. I teraz projekt oczywiście bardzo nisko pod względem market capu, ale bardzo wiele komentarzy, żeby go przeanalizować. I przy okazji tego projektu chciałem odnieść się też do jednego bardzo sensownego, trafnego niezwykle komentarza, który pojawił się bodajże pod piątkowym materiałem albo pod środowym materiałem, a mianowicie pojawił się taki zarzut, że jestem skrajnie negatywnie nastawiony do altcoinów. Właściwie nie wiem, czy to zarzut, to jest po prostu stwierdzenie pewnego faktu, że jestem skrajnie negatywnie nastawiony do altcoinów i wprost wskazuję, że one z technicznego punktu widzenia są w tendencjach spadkowych i żeby tam coś się pozmieniało, no to należałoby powybijać jakieś techniczne opory, co w przypadku altcoinów bardzo często wiązałoby się ze wzrostem pokroju 100% bądź więcej, żeby w ogóle do pokonania takich oporów tutaj mogło dojść. No i to jest fakt, żeby sytuacja techniczna się zmieniła, no to rzeczywiście te wzrosty musiałyby być i to nie o 5%, tylko bardzo często o dziesiątki procent, bądź nawet o 100% i dalej. W samym przypadku tutaj tego projektu, który mamy, żeby wybić sensownie opór, i to tak już liczony tylko po korpusach, nie po knotach, potrzebny jest wzrost o ponad 40%. Żeby wybić knoty, potrzebny byłby wzrost o 94-95%, czyli znacznie, znacznie więcej. No i teraz to rodzi pewne wątpliwości, no bo dlaczego mamy czekać, aż coś wzrośnie o 100% i w ten sposób zmniejszamy sobie za skalę potencjalnego zysku, który możemy osiągnąć, zamiast już teraz w ten projekt wchodzić. No więc tak naprawdę bolączka jest tylko jedna, że rynek altcoinów naprawdę dość mocno w ostatnim czasie dołuje. Wiele projektów jest wycenianych bardzo nisko. To oczywiście z jednej strony stwarza okazje inwestycyjne, no bo jakby nie patrzeć, lepiej jest kupić jakiś projekt taniej niż drożej, jakieś aktywo, bo to mogą być akcje, to mogą być kryptowaluty, to mogą być surowce, cokolwiek. Lepiej jest kupić to taniej i zarobić na wzroście, niż kupować to drożej i skala potencjalnego zysku wtedy nam bardzo, bardzo wyraźnie topnieje. Jest tylko jeden mały zasadniczy problem. Ciężko jest zdefiniować, które projekty odpalą. Zgodzę się z tym twierdzeniem, które pojawiło się w komentarzu, że jak rynek altcoinów odpali, to bardzo prawdopodobne, że te wzrosty będą na tyle dynamiczne, że te opory po prostu będą pękać jak zapałki. Wcale się nie zdziwię. Jeżeli Bitcoin odpali i rynek altcoinów pójdzie za nim, to tak naprawdę oczekiwałbym, że to nie będzie wzrost pokroju 2, 3, 4% w ciągu dnia, tylko to będzie wzrost rzędu pięciocyfrowych stóp zwrotu per dzień nawet, więc będziemy mieli zwyżki o 100% w ciągu kilku dosłownie dni, w efekcie czego kolejne opory będą po prostu wybijane niemal jeden za drugim, jeden za drugim. Później pewnie przyjdzie znowu korekta, która doprowadzi do jakiejś czystki i tak dalej, natomiast to jest naturalna, naturalna rzecz. Pytanie tylko jak zdefiniować projekty, które mają największy potencjał wzrostu?
i odrzucić te, które mogą przypadkiem takiego wzrostu nie doświadczyć. I sprawa numer dwa, a mianowicie nic nie jest tak tanie, żeby nie mogło być tańsze. No i teraz teoretycznie patrzymy na te wykresy, mówimy ok, już jesteśmy nisko, patrzymy sobie na Bitcoina i odliczamy czas do jego kolejnego wystrzału wzrostowego, w efekcie czego zastanawiamy się, kiedy altcoiny w końcu odpalą. No ale przecież może być też tak, że te altcoiny zanim odpalą, to one znowu spadną o kolejne 20, 30, 40%. Zresztą na tym przykładzie tutaj, gdyby kurs spadł do najbliższego wsparcia, co w mojej ocenie jest jak najbardziej prawdopodobne, no to jest to przecena o kolejne 18%. No i teraz są osoby, dla których spadek o 18% to jest spadek niemal nie do przetrwania, w sensie psychicznym oczywiście, choć na rynku kryptowalut jest to raczej pewnego rodzaju norma, więc powinniśmy być na coś takiego gotowi, jeśli na ten rynek wchodzimy. Natomiast zwróćcie uwagę proszę, co się działo na przykład, co się działo tutaj na początku lipca. Na początku lipca mieliśmy notowania w okolicy tak naprawdę technicznego wsparcia. Tu był opór, tu był opór, tu było wsparcie, więc ktoś mógł zakładać, że z tego poziomu się odbijemy i tutaj wchodzić w pozycje długie. Gdyby coś takiego zrobił, no to do teraz miałby stratę na poziomie 30%, a w piku, jak notowania były tutaj na początku września niżej, no to była to strata na poziomie 40% i to pomimo, że wcześniej ten sam kurs przecież doświadczył już spadku o 71%, więc to już była spora przecena, a okazało się, że notowania mogły spaść niżej. No i nie wiemy, czy przypadkiem to od razu wystrzeli, czy nie będziemy spadać jeszcze niżej, czy te spadki zatrzymają się tu, czy będą jechać jeszcze niżej, więc tak naprawdę to jest pewnego rodzaju loteria i to jest takie trochę wróżenie z fusów. Dopóki tendencja na rynku się nie zmieni, dopóki nastroje wokół altcoinów się nie zmienią, to tak naprawdę jest to trochę wróżenie z fusów i takie podejście bardzo mocno życzeniowe. Wierzę, że ten projekt odpali. I okej, stawiam, że te największe projekty pod względem market capu, nie wiem, stop 50, stop 100, one rzeczywiście mają duże szanse na to, żeby wzrosnąć, ale trzeba być też gotowym na to, że nie wszystkie projekty, które są na rynku, będą doświadczały jakichś spektakularnych wzrostów. Będą takie, które się nie podniosą. Zresztą moglibyśmy sobie tutaj nawet zrobić jakąś analizę, pewnie zajęłoby to więcej czasu, ale sprawdzić, ile projektów, które doświadczyło spektakularnej hossy w roku 2017, nie dźwignęło się w roku 2022 na przykład, ile nie dźwignęło się w 2021, jak była hossa, później 19, 20, 21. Ile z tych projektów z hossy 17 po prostu dalej szorowało po dnie, bo takie też były. Więc tu jest kwestia jakiejś weryfikacji i oczywiście można do tego podejść w sposób nieco bardziej racjonalny, na przykład szeroko się dywersyfikując. Zamiast ładować kapitał w jeden projekt, ulokować go w 20, 30. Wtedy tak naprawdę Wystarczy, że jakiś procent, na przykład z 30-40 projektów, 5 tylko odpali, no i rzeczywiście one nam pokryją nawet straty z tamtych, które nie ruszą. To jest jak najbardziej racjonalne, natomiast jeżeli ktoś wybierze sobie jeden projekt, załaduje się w niego all in, no to tu już rodzi się bardzo duże obawy, bo to jest tak naprawdę wóz albo przewóz, wszystko albo nic. Albo będę za chwilę multimilionerem, albo najwyżej po prostu stracę wszystko, więc zależy, jak kto do tego podchodzi. W mojej ocenie altcoiny odpalą. Stawiam, że odpalą, ale stawiam, że nie odpalą wszystkie, tylko odpali jakaś pula tych altcoinów, tych bardziej popularnych, które będą w stanie zrzeszyć wokół siebie jakąś społeczność, bo na tym to w dużej mierze polega. No i oczywiście analiza techniczna jest analizą opóźnioną. To trzeba sobie zdawać sprawę, więc informacja o tym, że zmienia się tendencja, pojawi się dopiero, kiedy rzeczywiście już te opory będą powybijane. Analiza techniczna nie pokaże nam idealnie w punkty dołka, od którego będziemy się odbijać. Zresztą nawet wracając do samego Bitcoina, tu też czekamy na wybicie z kanału, ale przecież zanim do tego wybicia z kanału dojdzie, no to licząc od dołków, już nie liczę tych dołków z początku sierpnia, tylko liczę te wrześniowe, to to i tak jest stopa zwrotu na poziomie 27%, czyli jeżeli ktoś czeka na wybicie z kanału tutaj górą, to przegapia już 27% wzrost. No tylko, że okej, ja w przypadku Bitcoina jestem nastawiony bardziej optymistycznie, co wynika z dynamiki tego obserwowanego od marca spadku, bo Bitcoin w dalszym ciągu jest na poziomach tak naprawdę z marca bieżącego roku. On nie spadł, nawet nie zbliżył się do dołków tegorocznych, do minimów z drugiej połowy stycznia. Natomiast jak zerkniemy sobie tutaj, no to okazuje się, że my wyraźnie przebijamy minima ze stycznia. Jesteśmy na poziomach tak naprawdę z drugiej połowy ubiegłego roku, a w piku, jak byliśmy na początku września, no to byliśmy na najniższych poziomach cenowych od kiedy? Od listopada 2022 roku, więc tutaj sytuacja na altcoinach, nie wszystkich, bo są takie, które już zaczynają rosnąć, ale jednak na szerokim rynku jeszcze tak jakoś super optymistycznie nie wygląda. Tu mieliśmy podbicie, test bardzo fajnego oporu, no i od razu presja podażowa. Później mała stagnacja i w mojej ocenie naprawdę jest ryzyko, że notowania Mars 4 osuną się gdzieś w okolice właśnie tych wrześniowych dołków. Natomiast idźmy dalej. Zerknijmy sobie na Pepe, projekt, którego kurs odbił w ostatnim czasie od linii tendencji wzrostowej, no i zbliża się w rejon kolejnego oporu horyzontalnego, w tym przypadku już, czyli 1080 dolaroshi. Gdyby udało się ten próg przebić, to kolejny opór wyznacza nam kolejna linia tendencji, byłby to rejon pewnie gdzieś w okolicy 1220 dolaroshi i dalej 1320, kolejny horyzontalny próg, więc tu sytuacja wygląda nieco bardziej optymistycznie, no ale to też z racji tego, że my nie jesteśmy na poziomach z 22 czy z 23 roku, tylko jesteśmy na poziomach na przykład z marca, jesteśmy na poziomach z maja tego roku, a do tegorocznych dołków to nam strasznie dużo brakuje, więc ten optymizm tu no, wygląda znacznie, znacznie lepiej niż na notowaniach chociaż takiego właśnie marca. Jeśli chodzi o Uniswap, w tym przypadku no mieliśmy cofkę i w piku to byliśmy na poziomach tak naprawdę z końcówki 2023 roku, więc przebiliśmy sobie nawet tegoroczne dołki. Teraz już jesteśmy nieco wyżej, jesteśmy na poziomach tak naprawdę czy to z grudnia, ale też to są pułapy z końca lutego tego roku, więc wygląda to nieco lepiej, ale dalej daleko pewnie do szerokiego optymizmu, szczególnie biorąc pod uwagę klin wzrostowy i to, że w okolicy górnego ograniczenia tego układu pojawiła się w ostatnim czasie już presja podażowa. Tylko wczoraj mieliśmy spadek o 5,5%, więc gdyby ten opór został rzeczywiście odrzucony, no to notowania Uniswap mogłyby doświadczyć kolejnego, przynajmniej kilkusesyjnego spadku w stronę 9,50, przepraszam, 6,97, 6, no nieco poniżej 7 dolarów tak naprawdę, bo tu wypada linia tendencji wzrostowej wyznaczająca dolne ograniczenie tego klina. Ja ją mam wyznaczoną poprzez połączenie dołków z 5 sierpnia, z 1-2 września oraz z 3-4 października bieżącego roku, więc myślę, że taką linię warto sobie tutaj w przypadku Uniswap wyznaczyć. Kolejny projekt, który zaproponowaliście do przeanalizowania na dziś, to jest NKN, projekt, którego kurs odbija od linii tendencji, ale w tym przypadku jest to linia tendencji wzrostowej i odbijamy właśnie od niej jako od wsparcia. Bardzo ładnie testowana raz, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty. No i teraz tak, jeśli rzeczywiście wzrosty będą kontynuowane, to w mojej ocenie pierwszy sensowny, naprawdę ciekawy opór to jest próg 8,7 centa, drugi opór to jest granica 10,1 centa, czyli 0,1025. Pierwszy był testowany tu jako opór, tu trochę zabrakło, więc dokładny test był jeden, drugi, trzeci. Ten wyżej położony opór był testowany też tutaj, tu był testowany jako wsparcie jeden raz, drugi, no i tu tych testów było naprawdę bardzo, bardzo wiele, więc to są dwa ciekawe pułapy. No i teraz z technicznego punktu widzenia żaden nowy wierzchołek nie został jeszcze wybity, więc jesteśmy w tendencji spadkowej. Musielibyśmy najpierw powybijać opory, żeby rzeczywiście doszło do zmiany tendencji na tym rynku. Póki co się to nie wydarzyło. Plus jest taki, że też nie mamy jakiejś panicznej wyprzedaży, tylko mniej więcej od drugiej połowy czerwca utrzymujemy się w jakiejś takiej tendencji bocznej. Oczywiście te spadki były tu pogłębiane, natomiast nie jest to jakaś sytuacja skrajnie tragiczna. No i być może w najbliższym czasie ten opór ponownie zostanie tutaj przetestowany. XRP. Tutaj sytuacja wygląda znacznie gorzej. Przede wszystkim przez wzgląd na te spadki, które obserwowaliśmy między 30 września a 2 października. No bo jak sobie zmierzymy, to w ciągu, no dobra, powiedzmy do 3 października, w ciągu 4 dni, w ciągu 4 dni spadek o 24%, a więc całkiem sporo.
Odbicie od oporu, pokonanie linii tendencji, przebicie horyzontalnego wsparcia w wysokości 54,5 centa i zatrzymaliśmy się na granicy dołków z początku września, czyli 52 centy. No i tak naprawdę te ostatnie dni, ten właściwie powiedzmy październik, pomijając tylko jego pierwsze dni, przyniósł nam pewnego rodzaju stabilizację. Tworzy się tutaj coś, co przynajmniej z technicznego punktu widzenia przypomina klasyczną konsolidację. Relatywnie wąską konsolidację, więc nie nastawiałbym się na to, że notowania XRP będą tkwiły w tym układzie przez kolejne 2, 3, 4, 5 tygodni. Raczej przygotowałbym się na to, że kurs XRP wybije z tej konsolidacji szybciej w tym tygodniu, ewentualnie w przyszłym tygodniu, ale stawiam, że to wydarzy się raczej szybciej niż później, bo po prostu zakres tego ruchu jest relatywnie wąski. Z technicznego punktu widzenia, z takiego statystycznego, to oczywiście uwzględniając nie tylko sam kierunek wcześniejszego ruchu, ale też jego dynamikę, jego momentum, no większe jest prawdopodobieństwo, że XRP podejmie próbę wybicia z tej konsolidacji dołem, a spadek poniżej 52 centów mógłby napędzić dalszą wyprzedaż czy to w stronę 47, czy dalej 42 centów, bo tam zlokalizowane mam dwa kolejne techniczne pułapy wsparcia. Oczywiście mówimy tu o jakiejś statystyce, o czymś, co dzieje się częściej niż rzadziej, ale to nie jest żaden gwarant, że na pewno z tej konsolidacji wybijemy dołem. Być może pojawi się wybicie górą. Szanse na to są oczywiście znacznie, znacznie mniejsze, no ale być może się coś takiego pojawi. Póki co natomiast w mojej ocenie jest daleko do czegoś takiego i raczej stawiałbym na ryzyko wybicia z tej konsolidacji dołem, no i spadków do znacznie niższych pułapów cenowych. Idąc dalej, zerknijmy sobie na Verasity. W tym przypadku kurs już od 2 października utrzymuje się w bardzo wąskiej konsolidacji tak naprawdę. Górne ograniczenie tego układu wyznacza nam wcześniej pokonane wsparcie. Teraz jest to oczywiście opór w wysokości 0,3 czy nieco ponad 0,3 centa, 0,0031. Tu był test jako opór i tu znów jest test jako opór. Ten pułap był testowany 3, 4, 5, 6, 7, 8 października. Był testowany 11, 12 i jest testowany także dzisiaj. Oczywiście wybicie powyżej tego zakresu mogłoby napędzić dalszy wzrost, na przykład w stronę ostatnich wierzchołków, czyli ponad 0,4 centa, 0,0041, albo dalej do bardzo twardej granicy, nieco poniżej 0,5 centa, więc 0,0048 i tu możemy sobie tę perspektywę oddalić. To zauważycie, że jest to poziom, który testowany był jako wsparcie już w styczniu tego roku, był testowany i na początku, i pod koniec stycznia, był testowany tu jako wsparcie, więc bardzo fajna granica. Natomiast najpierw musielibyśmy wybić powyżej aktualnie testowanego oporu. A jeśli w ciągu najbliższych godzin znów pojawi się tu jakaś presja podażowa, która będzie w stanie zainicjować odbicie spadkowe, no to niestety moglibyśmy zmierzać w stronę dolnego ograniczenia tej konsolidacji, czyli zasięg relatywnie niewielki. Natomiast wybicie z tego wąskiego zakresu dołem mogłoby napędzać spadek w stronę sierpniowych czy też wrześniowych minimów, a więc 0,0024 mniej więcej. Kolejny projekt, który zaproponowaliście, to VeChain. Jeśli chodzi o VeChaina, no to w tym przypadku mamy konsolidację. My ten układ obserwujemy już od końca lipca. I jest to układ dość szeroki, bo jego dolne ograniczenie wyznacza nam wsparcie w wysokości 2 centów, górne ograniczenie to opór w wysokości 2,7 centa. W międzyczasie pokonana została już linia niezwykle ciekawej tendencji spadkowej. Ciekawej, bo testowana była wielokrotnie. Jeden test, drugi test, trzeci test, czwarty test, piąty test. Udało się pokonać i dzisiaj ta linia już tak naprawdę niczego sobą wielkiego nie reprezentuje. Natomiast tendencja boczna jest kontynuowana i może być kontynuowana. I o ile w przypadku XRP mówiłem, że oczekiwałbym w miarę sprawnego wybicia, tak w tym przypadku nie nastawiałbym się na to, że kurs wybije w ciągu najbliższego tygodnia, bo jest to konsolidacja, którą obserwujemy już od ponad dwóch, dwóch i pół miesiąca właściwie. Kurs znajduje się gdzieś po środku samego zakresu i na przestrzeni ostatnich 2 tygodni niemal to właściwie nie wykazywał żadnej większej zmienności. Do tego szerokość samej konsolidacji jest na tyle duża, że to, że kurs znajduje się tu przez 2,5 miesiąca, to nic nie wnosi tak naprawdę. On może przez kolejny miesiąc, przez kolejne 2 miesiące dalej utrzymywać się w tym zakresie. I w mojej ocenie to jest nawet informacja relatywnie pozytywna, bo gdyby ta konsolidacja była węższa, to bralibyśmy bardzo mocno pod uwagę to, że wcześniejszy ruch był spadkowy, bo to zwiększałoby szanse na wybicie z tej konsolidacji dołem. Ale w warunkach, w których sama konsolidacja jest bardzo szeroka, to ten wpływ kierunku wcześniejszego ruchu na kierunek wybicia może być bardziej ograniczony. Może bowiem dojść do takiej sytuacji, w której kurs nie będzie w stanie w miarę sprawnie wybić z tej konsolidacji dołem, a zamiast tego wybicie nastąpi w chwili, w której na rynku pojawi się jakiś większy impuls, nazwijmy to emocjonalny, czyli pojawi się sytuacja, w której na przykład na rynku pojawi się albo skok, wystrzał i wszystkie altcoiny doświadczą, czy prawie wszystkie doświadczą naprawdę spektakularnej zwyżki, wybijając przy tym opory, albo pojawi się jakaś panika i totalne załamanie. Więc może być tak, że będziemy tutaj utrzymywać się w tym zakresie, w tym ruchu bocznym tak długo, aż na przykład Bitcoin nie wybije z kanału górą i wtedy pociągnie za sobą szeroki rynek altcoinów i tu też pojawi się jakaś euforia, która doprowadzi do wzrostowego wybicia. Więc raczej taki scenariusz brałbym pod uwagę, przy czym nie nastawiałbym się na to, że to wybicie nastąpi dzisiaj, jutro, pojutrze. Stawiam, że będziemy musieli na nie jeszcze trochę poczekać. Kolejny projekt, który zaproponowaliście do przeanalizowania, to Algorand. W tym przypadku też obserwujemy tendencję boczną, no bo jakby nie patrzeć, mamy od drugiej połowy lipca konsolidację pomiędzy oporem w wysokości 14,6 centa, a wsparciem w wysokości 11 centów. Były spadki, były wzrosty, były spadki, były wzrosty, były spadki. W międzyczasie pokonana została linia tendencji wzrostowej, testowana trzykrotnie jako wsparcie i tutaj raz jako opór. I tak naprawdę z technicznego punktu widzenia powody do optymizmu pojawią się dopiero kiedy Algorand wybije nie powyżej tej linii, wybije powyżej tych wierzchołków, czyli ponad granicę 14,6 centa. Wtedy można by kreślić kolejny opór w wysokości 17 centów, powyżej 22 centów, tu już perspektywy będą bardzo, bardzo ładne, natomiast na ten moment jesteśmy wewnątrz tego szerokiego zakresu i też stawiam, że możemy w tym przedziale utrzymywać się przez nawet kilka kolejnych tygodni. No i przejdźmy sobie jeszcze oczywiście na platformę Xstation. A tu przeanalizujemy sobie dwie spółki. Dzisiaj spółki dwie zagraniczne, no bo takie zaproponowaliście do przeanalizowania. Pierwsza to jest Ubisoft. Ubisoft, który, no pomijając ten spadek, który tu obserwowaliśmy, gdybyśmy tą sytuację powiększyli, przybliżyli, no to okazuje się, że całkiem ładne odbicie wzrostowe w ostatnim czasie się pojawiło. Czy to jest powód do jakiegoś wielkiego optymizmu? Niekoniecznie, bo jak spojrzymy na ten wykres Ubisoftu z znacznie szerszej perspektywy, czyli z perspektywy interwału tygodniowego i jeszcze sobie to wszystko oddalimy, no to okaże się, że notowania spółki od dłuższego czasu, bo tak naprawdę szczyty mamy z lipca 2018 roku, więc od długiego czasu utrzymują się w tendencji spadkowej. No i to rodzi pewne obawy, że to odbicie, które się pojawiło tak naprawdę 2 tygodnie temu, jest tylko formą korekty. Korekty, która oczywiście może być kontynuowana, może doprowadzić do powtórnego przetestowania rejonu 18, w tym przypadku euro chyba mamy tutaj wyceny. Jest to granica, która była testowana jako wsparcie już z końcem stycznia ubiegłego roku. Jest to granica, która była testowana jako wsparcie w marcu tego roku. Tu była testowana później z końcem sierpnia jako opór, więc jest to jakiś ciekawy próg. Natomiast z technicznego punktu widzenia nic to absolutnie nie zmienia. Pomijając już fakt, że żaden wierzchołek nie został wybity, żaden istotny opór tu nie został jeszcze wybity, więc ciężko jest prognozować, czy to jest dołek, no bo równie dobrze można było oczekiwać, że to będzie już jakieś większe odbicie, a chwilę później kurs wrócił na ścieżkę spadku, więc byłbym bardzo, bardzo ostrożny z prognozowaniem jakiegoś nadchodzącego, rychłego rajdu wzrostowego. Nieco lepiej, choć w perspektywie krótkoterminowej tak spadkowo wygląda bieżąca sytuacja na notowaniach Tesli. Tesla oczywiście fajnie wzrastała, natomiast ta zwyżka dwukrotnie w ostatnim czasie zatrzymała się na wysokości linii tendencji spadkowej, okolice 269-270 dolarów mniej więcej. Zatrzymaliśmy się przy tym pułapie w pierwszej połowie lipca i zatrzymaliśmy się też przy tym pułapie tutaj na początku czy tam z końcem września, początkiem października. Presja podażowa całkiem spora pojawiła się 2 tygodnie temu, presja podażowa pojawiła się w poprzednim tygodniu jeszcze większa i to sygnalizować może powtórne odbicie od tego oporu. Więc najbliższe wsparcie, takie ciekawe, oczywiście moglibyśmy kreślić sobie gdzieś tutaj horyzontalnie, natomiast w mojej ocenie znacznie ciekawiej wypada linia tendencji wzrostowej, która była testowana już w marcu 2020 roku, która była testowana w styczniu 2023 roku i która była testowana w kwietniu 2024 roku. Aktualnie wypada ona w okolicy 154 dolarów, oczywiście w zależności od dynamiki samego spadku może być to nieco wyżej. Natomiast celowałbym, że te najbliższe tygodnie mogą w tym przypadku przebiegać raczej spadkowo. Natomiast jeśli uda się docelowo, nie mówię, że jakoś strasznie szybko, ale docelowo wybić ponad tę linię tendencji spadkowej, no to tak naprawdę notowania Tesli mogłyby wracać na ścieżkę wzrostów, choć zdaje się, że przyjdzie nam na to jeszcze troszeczkę poczekać. Z mojej strony to było na tyle, jeśli chodzi o to, co miałem przygotowane dla Was na dzisiaj. Jeśli materiał się podobał, zostawcie proszę łapkę w górę. Dajcie w komentarzu znać, jakie rynki chcielibyście, abym przeanalizował dla Was w przyszłym tygodniu. To mogą być akcje polskie, to mogą być akcje zagraniczne, to mogą być oczywiście kryptowaluty, których na tym kanale analizujemy najwięcej. Ja wszystkie te komentarze czytam, więc piszcie tam naprawdę swoje propozycje. Dziękuję Wam za dziś i przypominam, że w tym tygodniu słyszymy się jeszcze w środę i słyszymy się w piątek, oczywiście punktualnie o godzinie 10. Także wszystkiego dobrego, do usłyszenia, do zobaczenia, cześć!